Szanowni Państwo, Telewizja Republika opublikowała sondażowe wyniki dotyczące drugiej tury wyborów prezydenckich. No i tutaj powinni się zmierzyć Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki, jeżeli te wyniki exit poll potwierdzą się i taką będziemy mieli drugą turę. No i moi drodzy, według sondażowych wyników drugiej tury wyborów prezydenckich, przypominam, głosowanie 1 czerwca, Rafał Trzaskowski ma 47,2%, Karol Nawrocki 38%. Nie wiem wskazuje 14,8%. No i moi drodzy, przypominam, że to są sondażowe wyniki wyborów i nie znamy oficjalnych wyników wyborów prezydenckich. Gdyby te sondażowe się potwierdziły, to ten sondaż dotyczący drugiej tury możemy wrzucić, zmielić i wrzucić do kosza, ponieważ przewaga kandydatów konserwatywnych jest o wiele większa niż kandydatów lewicowo-liberalnych. Świetny wynik Mentzena, świetny wynik Brauna pokazują, że Karol Nawrocki ma z czego czerpać elektorat. Jeżeli ci wyborcy nawet niekoniecznie chcą głosować za Karolem Nawrockim, to mogą głosować przeciwko Trzaskowskiemu. No i taką metodę też chyba cała prawa strona powinna przyjąć. To wszystko relacjonujemy dla Was. Do zobaczenia.